Cześć, z tej strony Paweł. Czy próbowaliście kiedyś zrobić piwo bez doprowadzenia brzeczki do wrzenia? W tym materiale pokażę Wam, jak uwarzyliśmy razem z moim kumplem Olkiem piwo Raw Ale, nieco zbliżone do norweskiego, wiejskiego, czyli na polski,
Kornøl.
Piwo zbożowe.
stosując w naszej koncepcji dawne techniki, które jednak do dziś są wykorzystywane w wielu krajach nadbałtyckich i nordyckich. Z filmu dowiesz się, jak wygląda koniec świata,
Koniec świata. Piwko warzymy, zapraszam.
czym jest raw ale, czy jest sens warzyć piwo na ognisku, jakie efekty daje filtracja przez gałęzie jałowca, czy chmielenie podczas zacierania.
Tnij, tnij, bo wiesz, nas noc zastanie.
Dzień warzelny rozpoczęliśmy od skompletowania i spakowania do samochodu wszystkich składników. Koniec końców bagażnik i tylne siedzenia musiały pomieścić skrzynkę świeżo ściętych gałęzi jałowca, fermentor z czteroma kilogramami słodu monachijskiego, fermentor z dwudziestoma pięcioma litrami wody, garnek warzelny, drewno na opał, ruszt do postawienia garnka, drewnianą łygę, kilka cegieł, chmiel G P siedemdziesiąt pięć, fermentor z dwudziestoma pięcioma litrami wody wodociągowej, zdezynfekowany fermentor do fermentacji, zdezynfekowany fermentor do filtracji wraz z oplotem, a także siekierę. Gdy dojechaliśmy na miejsce, czyli do części wsi Głuszyna, której jakiś czas temu nadano nazwę Koniec Świata, zabraliśmy się za przygotowanie pod siebie już żarzącego się ogniska. Wokół niego spotkaliśmy mnóstwo biwakujących ludzi, motocyklistów, sporo rozstawionych namiotów. Podczas warzenia działy się naprawdę wesołe rzeczy. Gdy palenisko było już gotowe, wlaliśmy piętnaście litrów wody do garnka i zaczęliśmy ją podgrzewać do temperatury około siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Po jej uzyskaniu wsypaliśmy cztery kilogramy ześrutowanego słodu monachijskiego do naszego gara, pomieszaliśmy w nim łygą i zostawiliśmy w spokoju na trzydzieści minut. Po pół godziny wróciliśmy z garem na ruszt i podbiliśmy temperaturę zacieru do siedemdziesięciu dwóch stopni Celsjusza.
W tym dymie normalnie jak jakiś Norweg prawilny, nie?
Tak zaczęła powstawać brzeczka piwa Raw Ale, o którym warto parę słów powiedzieć. Raw Ale nie oznacza konkretnego stylu, a podejście, w którym zacieru oraz brzeczki nie gotujemy. W niektórych mniej ortodoksyjnych wersjach stosuje się gotowanie jej przez krótki czas lub jedynie niewielkiej jej części. Celem jest w każdym razie uzyskanie nastawu, w którym nie czuć skutków tradycyjnego, stosowanego dziś sposobu warzenia piwa, w którym brzeczka przez dłuższy czas utrzymywana jest w temperaturze wrzenia. Brzeczka, która nie osiąga temperatury około stu stopni Celsjusza, zawiera więcej białek i polifenoli, stąd też piwa przygotowywane jako surowe mają nieco inny profil. Stosując oczywiście pewne uproszczenie, są one mętne, pełne, mleczne, mają więcej posmaków zbożowych czy umami. W dodatku brak odfiltrowania osadów wpływa znacząco na warunki fermentacji.
Warząc raw ale możemy zinterpretować praktycznie każdy styl piwny. Tradycyjnie brak gotowania stosowano przy Berliner Weisse i Farmhouse Ale'ach. Te drugie często powstawały wraz z dodatkiem ziół i przypraw takich jak jałowiec, mirt, szałwia czy krwawnik. Jakie są minusy tego podejścia? W teorii brak gotowania może być niewystarczający, szczególnie gdy używamy słód pilzneński, do pozbycia się prekursorów D M S-u. Druga sprawa jest taka, że nie można także takiego piwa efektywnie nachmielić na goryczkę, stąd też często zalecane jest stosowanie herbatek chmielowych bądź na przykład wysładzanie wodą, w której gotowano wcześniej chmiel. Fakt niepozbywania się większości osadów sprawia, że piwo jest też bardziej podatne na starzenie. Niestety trzeba również wspomnieć o tym, że pomimo tego, że wszystko w procesie możemy mieć zdezynfekowane, w naszym przypadku muszę przyznać, że jałowiec nie był zdezynfekowany, i że cały proces odbywa się w temperaturach pasteryzacji, to piwo uwarzone bez gotowania jest bardziej podatne na działanie mikrobów, szczególnie bakterii, niż takie warzone tradycyjnie, czyli z gotowaniem. Dzieje się tak, gdyż po przeprowadzeniu takiego procesu na słodzie z dużą dozą prawdopodobieństwa w brzeczce pozostaną przetrwalniki. Nagrałem się ogólnikowo, ale jaki my w ogóle mieliśmy plan na to piwo? Po pierwsze, chcieliśmy uwarzyć piwo około szesnastu B L G, co przy zastosowaniu norweskich kwejków, o których trochę potem, powinno dać sześć do siedmiu procent alkoholu i spokojną, prawidłową fermentację. Po drugie, chcieliśmy zastosować jedynie słód monachijski. Pierwszy z powodów to taki, żeby było po prostu tradycyjnie. Drugi, taki, żeby nie było wspomnianych problemów z D M S-em. Po trzecie, chcieliśmy nachmielić jedynie na koniec zacierania i filtrację szyszką chmielową, a konkretnie eksperymentalnym brytyjskim G P siedemdziesiąt pięć, dającym naprawdę intensywne nuty cytrusowe, ale z drugiej strony będącym niestety kohumulonowym zabijaką. E, za ten chmiel dziękuję serdecznie mojemu bratu, który wysłał mi paczkę z Anglii. Po czwarte, chcieliśmy przefiltrować zacier przez gałęzie jałowca i nie, nie po to, żeby jakoś sobie usprawnić filtrację, ale dla dodania specyficznego smaku i taniczności do naszego piwa. Wróćmy do naszego procesu. Po pół godziny zacierania w około siedemdziesięciu dwóch stopniach Celsjusza wrzuciliśmy sto gramów szyszek chmielu G P siedemdziesiąt pięć i zaczęliśmy podgrzewać zacier do wygrzewu, czyli do osiemdziesięciu stopni Celsjusza.
<laughs> To coś lepszego.
Gdy już osiągnęliśmy tę temperaturę, przerzuciliśmy go na ułożony w filtratorze z oplotem gałęzie jałowca. W tym czasie zaczęliśmy podgrzewać pozostałe dziesięć litrów wody, które zostało nam w jednym z fermentorów, na naszym ruszcie na ognisku. Przydała nam się ona później do wysładzania. Filtracja przebiegła bardzo sprawnie, brzeczka pachniała głównie słodowo, przyprawowo, żywicznie, z delikatnymi nutami owocowymi z chmielu.
Podsumowując, cały proces tworzenia brzeczki przebiegł w niecałe trzy i pół godziny, bez mycia kuchenki, bez marnowania wody na chłodzenie, wśród ludzi, z którymi przegadaliśmy masę czasu, no i w bardzo urokliwych, lesistych stronach. Podgrzewanie na ogniu zdało egzamin, nic się nie przypaliło, choć okopciło mi cały garnek, następnym razem pod spód garnka na pewno powędruje kawał blachy. Po uzyskaniu mętnawego filtratu pomyliśmy gary i zawinęliśmy się z czternastoma litrami brzeczki do Olka. U niego brzeczka spokojnie się dochładzała przez noc do około trzydziestu stopni Celsjusza.
Dzień dobry, piwko wczoraj wróciło do domu z końca świata. Przez noc się dochłodziło, teraz dodamy do niego drożdże. Drożdże to Tormo, kwejki, z których ja osobiście nie korzystałem. Olek zrobił na, nie, na nich jedno piwo i, i muszę przyznać, że było bardzo, bardzo smaczną nejpą. E, to piwo ciężko powiedzieć, czym będzie. Będzie raw ale'em, e, z nutami na pewno tego jałowca, przez który filtrowaliśmy, na pewno trochę nutek e, nowofalowego angielskiego G P siedemdziesiąt pięć też tutaj będzie. A co finalnie wyjdzie, to przekonamy się za trzy tygodnie. Lecimy z koksem. Jeszcze jedna. Raz sobie zdezynfekuję brzeczkę. I tu już mam w słoiku nasz, naszego bohatera. Teraz on się zajmie brzeczką, która, która wczoraj w dość radosnych warunkach powstała. I ustaliliśmy z Olkiem, że do tej brzeczki dodamy trzy cztery łyżeczki kwejków, które no, są świeże, jeszcze są jak najbardziej rozhulane. I myślę, że to tyle. Widzimy się za trzy tygodnie.
Fermentacja trwała przez trzy tygodnie w dość niskich jak na kwejki dwudziestu do dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza. Po tym czasie piwo zostało zabutelkowane z roztworem cukru w ilości takiej, by uzyskać średni stopień nagazowania. Po niecałym miesiącu od zabutelkowania spotkaliśmy się z Olkiem, żeby wspólnie je przetestować.
Siemka, witam Was bardzo serdecznie po nieco ponad miesiącu. Dzisiaj jest piękny dzień, bo nie dość, że w tle zaciera się grodziskie, to do testowania mamy piwo, które jest bohaterem tego odcinka. A jestem w sumie Olka, razem z nim sobie będziemy degustować. Oboje piliśmy to piwo jakiś czas temu. No i ciekawe, jak po pełnym nagazowaniu, po pełnej refermentacji się ono zmieniło. Już je tutaj polewam i mówię Wam zupełnie szczerze, co tam w nim czuć. Barwa, bym powiedział, wpadająca no, w taką dość mocną czerwień. Piana elegancka, drobna. No i wydaje mi się, że to piwo się trochę zmieniło, od kiedy ostatnio je piłem. To jest jednak raw ale, e, niegotowane, więc trochę trzeba się spodziewać tego, że jakieś zakażeniowe rzeczy niestety, niestety mogą się tutaj pojawić. Jak dla mnie są tutaj no, takie kwaśne nuty już, takie trochę kojarzące się z kiszoną kapustą niestety. Mm, kiedy testowałem to piwko dwa tygodnie temu, to zupełnie tego nie było. Na pewno nie czuć, nie czuć wpływu e, tego chmielenia mm, za mocno. Znaczy nie powiedziałbym, że ten aromat jest nieprzyjemny, ale jest y, dziwny i nie jest ani od drożdży raczej, ani nie jest od jałowca, gdzie Wcześniej jałowca moim zdaniem było mocno czuć w aromacie.
Tak, jak najbardziej.
Także coś tutaj, coś tu wlazło.
Też jakieś nuty od słodu też się gdzieś tam pojawiają.
No słodowy jest, tak, tak, słodowość zdecydowanie jest, no bo to jest sto procent monachijskiego, to jest taki słód, który jednak zawsze się, się przebije, więc no, to co, Strzela, strzelamy się, strzelmy się i za ojczyznę.
Może zdegustujemy, jasne.
Nie jest kwaśne, to było takie cierpkie i wysuszające od, od tego jałowca.
Na pewno. Tak, na, na pewno, na pewno gałązki jałowca dały e, swojego rodzaju pewną taniczność, która jest, która jest wyczuwalna.
Tak, tak, właśnie taniczne, no ale czuć ten efekt na języku, tak, takiego wysuszania. Śmieszne jest to piwo, <laughs> tyle mogę powiedzieć.
Specyficzna na pewno.
No, szczerze, no, nie sądzę, że coś podobnego piłem wcześniej. W ogóle jaką masz fancy szklankę, Vanpur. To jest szklanka godna tego piwa. Jesteś zadowolony z tego piwa? Ja jestem zadowolony z jakby samego faktu, że to się udało zrobić.
Ja jestem zadowolony z tego eksperymentu ogólnie.
Tak, tak, jakby wciąż się czegoś dowiedzieliśmy. Dowiedzieliśmy się, że robiąc piwo w taki sposób bardzo łatwo uzyskać zakażone piwo, bo na pewno z drożdżami było, było ok. Co bym zmienił chyba, jakbym robił takiego raw ale'a? Bym go mocniej nachmielił chyba, żeby nie było problemu z tymi bakteriami. Ale no cóż, nasze podejście nie do końca udane, ale myślę, że ciekawe. Ja Was zachęcam bardzo do robienia takich rzeczy. Oczywiście na własną odpowiedzialność. Wiem, ja mam trochę wątpliwości co do tego, czy na pewno piję zdrowy napój. To było tego typu piwo. Zróbmy parę rzeczy jak dwieście lat temu i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!
Na razie.